Z Ewangelii Świętego Łukasza. Ta uboga wdowa wrzuciła więcej niż wszyscy inni. Wszyscy bowiem wrzucali na ofiarę z tego, co im zbywało, ta zaś z niedostatku swego wrzuciła wszystko, co miała na utrzymanie. Uboga kobieta, mająca w wymiarze materialnym bardzo niewiele, jest naszym odniesieniem. Patrzymy na jej postawę i widzimy serce otwarte, chętne do dawania. Ma bardzo mało. Jest naprawdę uboga, ale widzimy, że jej spojrzenie sięga dalej niż własne potrzeby. Wrzuca dwa pieniążki do skarbony. Właściwie nic. A to jest wielki dar. Nie tyle dla świątyni, co dla nas. Patrzymy na duchowe piękno tej kobiety, bezkompromisowość, wielkie serce, na tą chęć dzielenia się i tu znajdujemy sens jej postawy. Nie liczy się to, ile daje, ale z jakim nastawieniem. Szczere, ofiarne serce. Tu ma swój wzór i odniesienie. Święty Cyprian, męczennik z początków chrześcijaństwa, na temat tej wdowy, która wrzuciła do skarbony tylko dwa pieniążki, zawołał: jakże błogosławiona jesteś, uboga wdowo. Jeszcze przed nadejściem sądu zasłużyłaś sobie na pochwałę sędziego. Maryjo, pomagaj nam być wielkodusznymi. Pomagaj nam odkrywać każdego dnia, jak wielkim szczęściem jest dzielenie się miłością. Matko nasza, o wielkim sercu dla Pana, uproś nam serca wielkie, gotowe do dzielenia się, do pełnienia Bożych planów z ochotą.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.